15. Wielkopolski, czerw 4 ramki, pokarm 7 na 10, zaznaczyłem. Jak ostatnio tu byłem. To jest odkład zeszłoroczny ze starą matką, bo chciała się roić, więc był zrobiony odkład. Zasymulowałem im po prostu rójkę.
Mhm.
Matka tak jakby uciekła z ula, nie? A pszczoły, które zostawiłem w ulu, z której jest matka, po prostu zaczęły od nowa rozwój rodziny z nową matką. Widzisz wilgoć?
Mhm.
To znaczy, że wysoka jest temperatura, to jest chłodny materiał i się skrapla, nie?
Mhm.
Wysoka temperatura, bo czerw jest, one ogrzewają czerw.
I mrówki to normalna sprawa w tym? Ty osa?
Tak, tak. One do gniazda nie dochodzą, ale jak gdzieś mają dostęp, gdzie pszczoły nie bronią, to wyjadają miód.
Mhm. Mhm.
I widać, że mają za ciasno pszczółki już. Przenoszą sobie delikatnie stąd, ale już tutaj widzę, że jest, wiesz, tej pszczoły jest trochę, nie? Więc tutaj prawdopodobnie do czerwienia dla matki co najmniej jedną rameczkę trzeba by było z boku wrzucić. To się rozpali. O. Ocieplenie boczne. Tutaj mamy ramkę osłonową. Jest prawie pusta, więc ją trzeba by było wywalić. Trochę podlana jest, widzę. Się świeci, widzisz?
Mhm.
Świeży nektar. Zobaczymy, gdzie matka czerwi. O, tutaj już trochę lepiej podlane. Nie, tu nie wygląda, jakby miało być za ciasne gniazdo. Właśnie dobre. Zobacz, jeszcze tutaj nie ma czerwiu, ale jest pyłek.
Mhm.
Czyli prawdopodobnie już kolejna ramka jest z czerwią.
Podpaliło się.
O, widzisz larwy? Tu, gdzie nie ma pyłku, są larwy.
Mhm.
W tej sytuacji można by było tutaj zawiesić im poławiacz pyłku, ale że ta pogoda jest niestabilna, to one to zużyją za moment, żeby te larwy wykarmić. To tam się, bo wiesz, ten czerw będzie dziurawy teraz. Rozstrzelony, bo są komórki zapełnione żarciem. O, widzisz?
Mhm.
Ale to nie szkodzi, bo mówię, za parę dni będzie już chłodniej, a za tydzień już pewnie mogą być dni bez lotów, nie? Więc tak, no. Trzeba jedną ramkę przesunąć im bliżej gniazda, żeby matka miała miejsce do czerwienia. O. Czyli jeśli ta ramka jest przy gnieździe osłonowa, że tutaj jajek nie ma, jest tylko pokarm, pyłek świeży, to ją zostawiamy jako osłona bok gniazda, a w miejsce przy czerwiu dajemy rameczkę, gdzie jest mało pokarmu i będzie sporo miejsca dla matki do czerwienia. To wszystko puste komórki, nie?
Mhm.
Więc myślę, że ta ramka się nada elegancko. Jest trochę pokarmu, to można odsklepić delikatnie, one to szybko się tym zajmą. O. Kurwa. <laughs> To się wytnie.
<laughs>
O, cyk.
Będą miały zajęcie, nie?
No. O. I to dajemy dla matuli. Ona się ucieszy i jeszcze już jutro pewnie tutaj będą jaja. O. W ten sposób. Ta jest lżejsza, to ją damy też tutaj bliżej. Chociaż one tutaj mają pyłek. Ta, to zostawimy to w ten sposób. Cyk. One sobie stąd poprzenoszą, nie? A to już będziemy musieli zamknąć, żeby im zanadto nie poszerzać gniazda, bo będą miały problem później z ogrzaniem tego całego czerwiu.
A ocieplenie teraz wyciągasz już, czy jeszcze nie?
Nie, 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 musi być, bo będą jeszcze zimne dni i noce są zimne.
Mhm. No,
O, tutaj ramki przygotowane.
tak jak mówisz, w następnym tygodniu to nawet chyba około 2-3 ma być w nocy, nie?
No to wiesz, to one będą siedziały, a mają czerwiu tyle, że ten pokarm szybciutko tutaj zniknie.
Bo teraz jest największe zużycie w ogóle, nie? Przez zimę one mało zużywają, ale już od marca.
No bo teraz latają jeszcze, nie? Energia i ten...
No, teraz jeszcze mają dopływ trochę, nie? Ale jak tylko tydzień bez lotów załóżmy, no 5 do 10 stopni, one nie latają, pożytku nie ma, nektaru nie ma.
Wszystko jedzą, nie?
To tylko tyle co po wodę, albo i nawet po wodę nie wyskoczą te pszczoły, nie?
Mm.
Więc to wszystko, cały ten zapas się szybciutko przy tej ilości czerwiu, to szybko to, nie? Tydzień i nie ma, nie? I wtedy jest tragedia, bo nawet w kwietniu rodziny z głodu mogą paść, nie?
Mhm. No ale to można wtedy podkarmić czy coś?
Można.
Można, nie?
Ciasto czy ramkę na górę, patrz, jak masz ramkę z pokarmem, nie?
Mhm. No.
Odsklepiasz troszeczkę, kładziesz tak o, szczebelek, żeby one tutaj mogły chodzić. Folią zakrywasz i one to wezmą, nie?
Mhm.
O. A jak jest ciepło, to tak jak tutaj teraz za ociepleniem one sobie w dzień przejdą, coś tam poskubią, coś przyniosą tutaj do gniazda bliżej i wszystko, nie? O. No i to cała robota, nie? Że po prostu patrzysz, ile jest czerwiu i dajesz matce miejsce do czerwienia. Ramkę dokładasz, jeśli trzeba dwie. I to tyle na teraz. Nie można zbytnio szaleć, bo mówię, jest wcześnie, nie? A jak przedobrzysz, to zamiast przyspieszyć, to zwolnisz tą rodzinę, nie?
Mhm.
W rozwoju.
A tu masz jakieś numerki tych, czy to masz opisane ule, jak zapisujesz?
Numery.
A, numery masz.
Od 1 do 20.
Mhm.
I folię się daje po to, że tutaj ona się skrapla, ta wilgoć na folii dobrze, nie?
Mhm.
I one nie muszą, jak jest zimny dzień, nie muszą wylatywać, coś tam, wiesz, zliżą z tej folii, nie?
Zliżą, mhm.
O, coś takiego, nie? I już. O.